Jest poniedziałek, 1 września, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, witam serdecznie. W programie lojalnościowym Wintu za każdą wydaną złotówkę na produkty Lotto otrzymuje się 3 punkty, a te można wymieniać m.in. na zakłady gier Lotto, do ładowania konta gracza, nagrody od naszych partnerów czy bilety na wydarzenia. Do tego, wykonując promocyjne zadania, można uzbierać więcej punktów. I tak na przykład dzisiaj wystartowała promocja Mini Szczęście. Kupując Mini Lotto za minimum 20 zł otrzyma się 60 dodatkowych punktów, a to nie wszystkie dostępne promocje w tym tygodniu. Więcej informacji na lotto.pl i w aplikacji mobilnej. Lotto słynie z milionowych wygranych. Najbliższa okazja, by zostać Lotto milionerem, będzie jutro, a że trwa kumulacja, to do wygrania mogą być nawet 22 miliony złotych. Z kolei w Lotto Plus do wygrania jest milion złotych. Powodzenia! Od jutra do piątku warto typować 6 liczb w Multi Multi. Wygrane uzyskane z takich zakładów będą powiększone o 50%. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 13, 62, 56, 8, 11, 58, 9, 40, 63, 45, 76, 17, 52, 44, 68, 42, 48, 10, 47 i liczba 51. Ta liczba jest plusem. Nie jest żadną tajemnicą, że w Mini Lotto wygrane padają najczęściej, a do wygrania może być nawet 500 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Losujemy 5 liczb. 2, 38, 5, 9, 24. W naszej kolejnej grze do wygrania jest 250 tysięcy złotych. Los kosztuje 2 złote i daje dwie szanse na wygraną. W kaskadzie, bo o niej mowa, zagrają Państwo w punktach Lotto i na lotto.pl. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy 12 liczb. 13, 18, 16, 20, 8, 24, 22, 19, 10, 11, 1, 15, Przypominam, że najbliższe losowanie Eurojackpot już jutro, a tym razem do wygrania może być nawet 260 milionów złotych. W miniony wtorek w Lesku padła wygrana drugiego stopnia. Szczęśliwy gracz wygrał ponad 8 milionów 109 tysięcy złotych. Gratuluję i trzymam kciuki za jeszcze wyższe wygrane w najbliższy wtorek. Ekstra pensja to szansa na wygranie dodatkowej pensji wypłacanej co miesiąc przez dwie dekady. Może to być od 5 tysięcy aż do 50 tysięcy złotych miesięcznie. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 4, 7, 12, 13, 21. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra pensji jest liczba 1. I przed nami ostatnie losowanie wieczoru, czyli ekstra premia, a tu wygrać można 100 tysięcy złotych od ręki, pod warunkiem, że dopłaci się złotówkę do zakładu ekstra pensji. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 32, 4, 11, 2, 18. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest liczba 2. Na koniec zachęcam jeszcze raz do przystąpienia do programu lojalnościowego Win2. Każda wydana złotówka to zdobyte punkty, które można wymieniać na nagrody. Szczegółowe informacje o programie dostępne są na naszej stronie lub w punktach Lotto.
Jutrzejsze losowania o godzinie 22 poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Studio Lotto będzie można obejrzeć na antenie TVP3 lub online na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Zachęcam do typowania swoich szczęśliwych liczb jeszcze dziś. Życzę wysokich wygranych i dobranoc.
Keno kręci nas przez cały dzień. Co 4 minuty możesz wygrać 200 tysięcy złotych, a nawet więcej. Keno, ale to kręci.